Oho! <laughs> Jak poleciał! I co jest? Tam na górce gość biega.
Dopiero teraz?
No, stary, no. Xa?
Mm, nie.
Jak, no to jak sobie możesz kupić, nie? Na przykład na jakiś miesiąc. <laughs> Żartuję.
Radek, to jak ty się zajmujesz botami i Discordem?
Kurwa, gdzie? O, faktycznie! LOL!
X D. Ej, dobra, to kontynuuję opowieść, że...
Gościu miał dwa briki na sobie, co? Haha!
W ogóle ostatnio
Dragon?
Dragony, dwa
Dwa
siedemdziesiąt dwa P
dragony.
dragony?
L L.
Co?
No dwa dragony. Zbieraj.
Haha! Co?
Tak, ja mam jednego, ja mam jednego, zaraz ci pokażę.
<laughs> No nie, i znowu się będę śmiał, bo Retu się śmieje.
Ja! <laughs> Siemanko. Dzisiaj, e, dzisiaj. To wciąż drugi dzień vibe. Jesteśmy z kamerą wśród zwierząt, a mianowicie e, jestem tutaj kamerą e, Piotrka C pięć i Piotrka C cztery, e, którzy rajdują sobie tutaj bazę. Ja przyszedłem sobie popatrzeć i skorzystać z tej okazji. E, wrzucę wam po prostu jakieś krótkie przebitki z tego, co im tutaj poleciało i jak poszedł rajd. Bo i tak siedzę i nie mam co robić już, bo już gram sam i praktycznie jest pusto prawie, że na serwerze. I w sumie już mam, dzisiaj mam dość grania, więc tak tylko popatrzę. Pierwsze dwa dni tryhardowałem naprawdę sporo, jutro już sobie trochę wrzucę na luz, bo <laughs> nafarmiłem naprawdę chyba materiału na sześć odcinków przez te ostatnie dwa dni. Jestem bardzo ciekawy, w którym odcinku będzie to, co się dzieje teraz. Ale no, pewnie jakieś półtora tygodnia po wipe'ie lekką ręką, albo nawet z dwa tygodnie. <laughs> Drzewo ścięte, o zaraz będzie coś strzelane. Oho. Tutaj możemy zacząć cycucha i jego super, unikalny uh, mythic, mythical do siekiery. Zobaczmy, zobaczmy jaką ma na, tutaj z boku, o. Patrzcie, patrzcie, widzicie tego mythicala? To jest unikat. O, otwarte okienko. Wejdziemy, zobaczymy co tam ciekawego. Dobra, jest czołgus, zobaczmy co tam w środku ciekawego. Nie wiem co na dole, ale wolę nie tepać. Swoją <laughs> drogą hacze otwarte do góry. Chyba dopiero na wyższych piętrach mają tutaj lód w tej bazie, wam powiem. Dobra, patrzcie, to idę na dół. Jakieś sentry wyłączone. Skrzynki puste. A tu nie ma ściany. <laughs> Czaicie? Albo to już ktoś rajdował. Albo nie wiadomo co. Chyba mają lód u góry. Lecone jest na rajdzik normalnie. Oby wachy starczyło, guys. Yy, co to ma być? To można mu zabrać. Karczakiem wyciągnąć. Ja mam stilki w bazie. Tutaj ma hacze jak coś.
O kurwa, on zdjął ten. Tu można było wskakiwać. Oj, oj, oj. Weź... No nie, <laughs> jak ja po Hinda wejdę? Dobra, tu, tu się na drzewo da wspinać i drabinki tam są, ziółka, to jakoś wejdę. Dobra, możecie dopizgać. Tu ma hacza, to chyba najłatwiej w hacza na razie walnąć. Nie wiem, tak mi się wydaje. Dobra, zejście w dół, jest łóżko. Pokoje.
Aha.
Tu jest szafa jakaś.
Co mi się odjeba? O.
Tu druga.
Wykurw tą szafę jedną.
O, tu są kolejne szafy, łóżka. Nawet.
Ceki!
Co ty gadasz, dużo?
<laughs> Essa! No trzy ceki.
<laughs>
Mówię ci to. Dobra, gówno.
O, tu słabo. Przy łóżkach mogą mieć coś lepszego w sumie. Normalnie.
O.
Oho, ale ludzik, gościu. Uuu.
O kurwa.
Ale se postrzelacie. Dobrze, podwózkę.
O.
Też nic ciekawego w sumie. Nie wierzę, żeby to był cały jego drop, jak on cały czas na Paradise siedzi. X D. Tu jest jeden pokój zamknięty, tu coś jeszcze może mu jakieś szafy być.
Właśnie.
No tu są z dwa pokoje jakieś zamknięte mniej więcej.
Nie wiem, nakurwiaj w ten.
Albo jeden, nie wiem. Czekaj, najlepiej, najlepiej chyba podejść, najlepiej tu chyba walnąć.
Jeden, jeden. Chociaż czekaj.
Bo tu na pewno jest zamknięty pokój. Haha, a jednak nie, rozjebana gra. <laughs> Oho! <laughs> Jak poleciał!
Kurwa!
I co jest? Oh shit. Dobra, Essa. Gość został nawalony. <laughs> Baza została aż za bardzo przewiercona. Tam są drabinki do wskoczenia. Dobra, guys. Drugi dzień wipe uważam za zakończony. No ja sobie tutaj trochę ammo na siebie zabieram w razie gdyby ktoś chciał mnie tam w nocy dupnąć, to żeby było z czego postrzelać jutro. E, tam ceki i takie rzeczy ma Expost pozabierane. Ogólnie to skończyliśmy baskę e, dwu, dwupiętrową. E, znaczy skończyliśmy dwa piętra bazy, są po, porobione pokoje jeden na jeden, standardowo i tak dalej. To chyba najlepsza opcja. No i co? I drugi dzień się kończy, jest pierwsza cztery. Przed chwilą sobie rajdowaliśmy, tak jak już mówiłem, kamera Menhare. Jutro trzeci dzień wipe'u, ale jutro pewnie zacznę dopiero później, bo najpierw zmontuję odcinek, który będziecie oglądali jako pierwszy. <laughs> A ja to już mówię w szóstym czy w siódmym odcinku, a <laughs> będę jutro dopiero pierwszy montował. <laughs> No, także tak to wygląda. Fajny vibe, mi się bardzo dobrze na nim gra, ale nie chcę tutaj za długo wam gadać, znowu głupot opowiadać. Jutro kolejny dzień. Mam nadzieję, że jutro będziemy całą trójką. Ja sobie wstanę trochę wcześniej, żeby zmontować ten odcinek, żeby nie zmarnować na, te, na to pół dnia. No i to tyle.
Dobra, tepam się do Refilusa, bo mi mówi, że mu się do bazy wbili. A ja mu chcę trochę pomóc. Walą rufa goście, albo lokery, czy coś tam. Wyjście nie ma jakiegokolwiek sensu.
Beka z Pietrka.
Dobra, ściągaj. Refilus, dawaj, dawaj, ściągaj ruf.
Fajne i ty. U A beka.
Dobra, zabity. Jeden, Milusio. Ciągnij ten ruf. No nic. Zabrali trochę filmu, e, filmów, tfu, trochę itemów. I to tyle z tego było, ale zabiliśmy jednego z nich, więc jakieś ity się chłopakom zachowały. Także nie jest źle. Tylko on? Refilus tu zabił jednego z Grizzly. I chyba tylko on był. Wydaje mi się, że nie było nikogo więcej. Palcie gumę, goście. Mamy tu jeszcze jednego kampera na górce. Po co? Po co ci to było? Po co ci to było? Free stuff, dzięki. No dobra, także tak jak widzieliście, ja tutaj pomogłem Refilusowi strzelić szybką, e, szybką obronę Homa, w sensie jego <laughs> bazy. Oczywiście to miałem na myśli. Eee, no. Także tak, kozacko. Jest. Za tymi zaokrąglonymi barakami bił zombie.
Gdzie?
Podbiegam tam.
Ja attachmentów szukam jakichś sensownych do kałasza. Bo tu po prostu niby jest ich dużo, ale jednocześnie jest ich mało.
Prawdopodobnie dalej w nich siedzi. O jest, na środku mili. No i kozacko, Kacperek.
Kacpertas.
To od, od ryby on jest kozacko.
Jaki to to był?
Idę go zebrać. Ale miał mazla i czterdzieści ranger ammo box tylko. Chodzi po drabie.
Idę od drugiej strony, idę od drugiej strony.
Leży.
Dobrze. Dobrze.
Nice.
Jeszcze jeden był.
Dobra, ja zbieram tego spod mostu.
Zeskoczył.
Skoczył, zeskoczył.
Zeskoczył.
Ta, widzę. Tepli się, tepli się.
Ta, ta, widziałem.
Biegnę, bo wolny jestem.
Ja zebrałem tego na moście, zbieram.
On tu zombie bije, zaraz go
Ammo.
Gdzie on zniknął?
zabiję.
Gdzie on zniknął?
Na, na budowie.
Leży. Ej, dostałem plecy z czegoś.
O.
Ej, dostaję!
Więcej was matula nie jest.
Ej, jest tu! Kurwa. Jest tu na dole.
Gdzie on jest?
Tam, no, za, za słupem.
A, widzę.
Zabijesz go? Dobrze.
Dziękuję za zapas amunicji.
Tak, tak, no. To był wtajemniczony z ekipą ogólnie. A co ten u góry miał? Też jakieś fajne itemki?
Eee, co tu u góry? Był Eagle i...
Oho, żarcie mi przyjechało, ja się homuję tutaj.
Czy ja muszę się tepnąć na homa.
Gdzie oni są?
Na moście.
Idę ich z saberki.
A, no pewnie leżą. Możesz spróbować.
Zrespił się szybciej.
O jest, widzę, widzę.
I teraz kałacha ma mojego. Ajajaj, idę to odzyskać.
O jest tu jeden. Leży.
Dobrze.
Dara Siemson.
Czekaj, muszę się uleczyć.
Nie wiem, czy widzieli mnie, jak schodziłem, mam nadzieję, że nie.
Kolejny dostał po głowie. Tajemniczony wrócił, leży.
Dobra. Oni się tepają.
Dostałem. No i mi się te peki kończą prędzej czy później.
Dobra, dobra, dobra.
Dostał znowu na moście.
Skąd strzela? Skąd strzela?
Na moście tam, gdzie są samochody, leży, kampi się za murkiem co chwilę. Mniej więcej stamtąd, dobrze.
Dobra. Z saberki.
Skaczę na dół, idę na budowę.
Czekajcie, ja, ja idę, ja obiegam.
Ty jeszcze na budowie jest.
Idę, idę na budowę już, wchodzę.
Z Avengerem, dobra, kałacha mojego biorę.
Nice. Jeszcze?
No, dobrze jest.
Dobrze, elo, Essasito.
Huh.
Para frajerze.
Ryj od, ryj, ryj od mikrofonu trochę, bo trzeszczysz.
Ogień zaporowy się sprawdził. Ogień zaporowy się sprawdził. A, wiem, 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 sorry. Muszę po, po, po filtra muszę zamontować.
Tak fest.
Jezu, to ty, Boże, już myślałem, że...
Wiesz tam tego? Kalinkart jakiś leżał.
A, i masa broni jest. Essa. Taktyka ognia zaporowego, czyli w momencie, kiedy koleś się wychyla, a ty cały czas ładujesz w to miejsce, gdzie się potencjalnie wychyla.
Kurwa, spadłem <laughs>
To się czasami sprawdza, tak naprawdę.
To prawda.
Tylko też...
Militarnym, obok dźwigu. Albo to był zombie.
Kolejny chyba na budowę, bo zombiak idzie, ewentualnie.
Widziałem, tak?
Jest pode mną, jest pode mną, no. A to nie, to nie ten, kto inny.
Widzę.
O, jest, no.
Aj.
No już saberka.
Nawet strzelić nie zdążyłem.
Nie mam jak opisać, chwila. Jak się patrzycie w kierunku zejścia z mostu w Seattle, nie tam dalej nad wodę, tylko ten drugi most, końcówka druga mostu, tam jest górka i tam jest dwóch.
Ja pierdolę. No.
Jeden w pomarańczowej pelerynie, drugi w stroju chyba plagi. I idą w kierunku drogi, zeskakują, tak skaczą.
Z której drogi?
Dobra, kurwa, idę w tamtym kierunku po prostu.
On mu, on mu chodzi o drugą stronę, to nie ten most.
A.
Skill opisywania no, mam niski, więc patrzcie się, w którym kierunku idę.
No, to prawda.
Tam.
Nie widzę w ogóle tych gości tutaj.
Stop, daleko byli, ledwo co się renderowali, ale byli widoczni na skopie.
No dobra, to... O, idzie mostem ktoś.
Czekaj, to ja. To ja.
Nie tym.
A. Dobra, ja lecę ich.
Pa, zmarł z bólu, spa, spamemigo. Jest pod y, policją, pójdziesz tam expost?
Yy, jeszcze Patryk wbił tam.
Dobra, na najwyższym budynku jeden gościu.
O Jezu.
Na moście drugi gościu.
Ta, wiem.
Ja, o, na budowę, na budowie mogli być.
Na najwyższym nikogo nie widzę, ja idę na budynek. O, jest pod budową, jest pod budową.
Ta, widzę, widzę, zombie za nimi idą.
Dobra.
A, z łeb sparty ma. Pobiegł pod namioty.
Ta, widzę, widzę, czerwony.
Dachu, mogę go walić.
Ta, ta. Ładujesz.
Leży.
Dobrze.
Dobrze, go dalej.
Spartanin, gdzie jest Spartanin?
Czekajcie, bo ja muszę się zmedować.
How it's supposed to be, yeah. Are all these broken dreams and these hopeless teens how it's supposed to be, yeah.